O, i tak oto przechodzimy do kolejnego błędu logicznego, błędu zarazem argumentacji w dyskusji. Należy to znać, żeby po pierwsze samemu unikać, bo do niczego nie dojdziecie, bo błędy logiczne są jednocześnie błędami argumentacji, ale są też błędami rozumowania. Więc jeśli podejmujemy, nasze rozumowanie zawiera takie poważne błędy, zidentyfikowane już przez starożytnych, no to nie dojdziecie do prawdy, więc wasze przekonania będą no, niewłaściwe, a w świecie samoobrony, walki o przetrwanie, może się to okazać śmiertelne, w tym i dla was. Dlatego warto znać błędy logiczne, błędy argumentacji. Zatem przechodzimy do kolejnego. Wypisałem sobie tak wszystkie pokrótce, żebym tam nie zapomniał, natomiast tak, żeby nie było, że czytam, jest tylko wypisany, jakiś tam nawet nie rozczytacie, ale jest wypisany po lewej stronie tylko nazwy, żebym nie zapomniał tych głównych, żebym o nich sobie powiedział, o tych, o których chcę powiedzieć. Argument do publiki, ad auditorem, czy też ad populi. Jest to odniesienie się w swojej dyskusji, kiedy już nie wytrzymuje, nie ma argumentów, to ludzie często się odnoszą właśnie do publiczności, tak? Swoim no, czarem osobistym <laughs> stara się swoim czarem osobistym stara się, o, trochę się tu nabroiło, a zapomniałem, że krzesło, swoim czarem osobistym, tyle używałem telefonu dzisiaj, że aż się bateria rozładowuje. O, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze. Gadam jak naćpany, sam to widzę. Nie, nic nie brałem, nic nie piłem. Dopiero jechałem autem. No w sumie jedno nie wyklucza drugiego, ale nie, słowo harcerza. Byłem na dwóch zbiórkach, także. A potem zastępowy, czy tam główny, tam harcerz wszystkich wydmuchał, jak zebrał hajs. <laughs> Harcerstwo. Odnosi się, chce swoim czarem osobistym zdobyć publiczność, zdobyć poklask publiczności. No to robią ludzie po pierwsze słabi psychicznie, bez przygotowania merytorycznego, bez wiedzy i tacy, którzy nie doszukują się prawdy, tylko we wszystkie spory, debaty Angażują się tylko po to, żeby zdobyć popularność. Na tym im zależy, żeby uzyskać jakieś profity. Tak jest na wysokim stopniu, ale też na niskim. Przykład z życia codziennego, no to ruch Me Too, Black Lives Matter i tak dalej, gdzie sama teoretyczna idea jest szczytna, natomiast no, popełnia też kolejny błąd logiczny właśnie rozszerzenia argumentum ad absurdum, czyli wszyscy to potencjalni gwałciciele, wszyscy molestują, wszyscy to pedofile, gwałciciele i wszyscy to mordercy Afroamerykanów, o może tak powiem. Natomiast czemu ruch się nazywa Black Lives Matter, a nie Afro-American Lives Matter? No nie wiem. Dziwne. Trochę rasistowska ta nazwa. Więc problem jest rozdmuchiwany do absurdu. Po co? Bo jest w żywotnym interesie ludzi, których pracą jest walka z opresją, więc zależy im, żeby takie nastawienie było utrzymane, bo mają z tego zysk. Tak samo jak depresja nie jest na całe życie i jest nieuleczalna, jak alkoholizm nie jest nieuleczalny, jak PTSD nie jest nieuleczalne. Dużo rzeczy jest takich, które przynoszą dobry biznes i się ludziom szkodzi przez wmawianie im tego, że to na całe życie, no po to, żeby dalej był biznes. Więc argument do publiki. Najczęściej w moich nagraniach, nagraniem najczęstszym, gdzie występuje właśnie argumentum ad auditorem i też argument odnoszący się do autorytetu, to jest, czy też tutaj też występuje argument do tradycji, to jest nagranie o używaniu owijek, tak, notorycznym. Tytuł nagrania, jeśli używasz owijek, połamiesz sobie ręce. Założenie tego jest takie, że no tak działa nasz organizm. No to nie jest moja konfabulacja, to jest zauważenie faktu, tak? Tego uczy się na studiach, to jest wiedza ortopedów, no wszystkich, tak? Fizjoterapeutów. Jeśli coś ułatwiasz, to nagle znika potrzeba dbania o to, tak? Jeśli dajesz komuś jedzenie zamiast wędki i go karmisz, no to zanika potrzeba zdobywania sobie jedzenia, tak? Jeśli ludziom dajesz zasiłki, to się robią leniwi i nie pracują, bo jak czegoś nie trzeba robić, to nie robią, tak?
To samo jest obserwowany zanik błony dziewiczej u kobiet. Dlaczego? Nie z powodu wczesnej inicjacji seksualnej, tylko z powodu majtek. Bo błona dziewicza miała chronić, że tak powiem, nieprzyzwyczajone jeszcze do tam zabrudzeń i ten drogi rodne kobiety przed właśnie infekcjami, zabrudzeniami z zewnątrz, nie? No skoro mamy majtki, no to to jest niepotrzebne i jest obserwowany zanik. Zanik, nie? Jak nie trenujemy przez długi czas, to mięśnie zanikają, tak? No jest ich coraz mniej, no bo nie ma potrzeby utrzymywać tego, to jest kosztowne energetycznie, tak? Więc to wynika z adaptacji. No i tak, jeśli pościskamy te ręce, ustabilizujemy fenomenalnie z zewnątrz i tak każdy trening robimy w tych owijkach, boksujemy w worek w zawiązanych owijkach, wszystkie sparingi w owijkach i tak dalej, i tak dalej. Słabną nam mięśnie, jest gorsza stabilizacja nadgarstka. Bo co? No bo nie trzeba tego robić, no to organizm tego nie robi, bo ma owijki. I potem jest klops. I potem jest klops, kiedy coś się robi bez rękawic. Zresztą nawet klops, kiedy jest w tych rękawicach. Przeżyłem to, miałem, przestałem tak dbać o ręce, jak za czasów treningów w Kyokushinie. Rękawice, rękawice, co prawda owijek nie stosowałem. Natomiast same rękawice są skonstruowane tak, że uderzenie jest w sposób nieanatomiczny. Wszyscy mówią, że o tak prawidłowo ustawiona ręka do uderzenia, czy od tej strony, czy to od tej, tak będzie widać. Łódeczka, tak. W rękawicy się nie da, w rękawicy uderzamy tak. Już w tych do MMA uderzamy tak, ręka jest ustawiona tak. W ten sposób, nie tak. Nie są kości, nawet nie mają być w linii, mają być lekkim łukiem, to jest silniejsza struktura. Są tak, są łukiem w drugą stronę, złamywany nadgarstek jest tutaj. I jest problem. Tu złamałem tą rękę, tu też, ale to w wyniku nagromadzenia innych urazów jeszcze tam treningowych, tak? Ale tu pękła. Więc jest to fakt. No ale niestety, jaki jest argument do publiki? Bo wszyscy tak robią, tak? Argument do tego, do tradycji, bo od dawna wszyscy tak robią. I argument do autorytetu, bo cenione kluby tak robią. No, ludzie kiedyś też wierzyli, że Ziemia jest płaska. I był podnoszony ten sam argument, tak? Przecież wszyscy naukowcy to mówią. Kopernik, coś ty się mówiłem, na rozumy pozamieniał. No co ty? I tak miał szczęście, bo inni, którzy głosili takie tezy, spłonęli na stosie. Także wiecie, spoko. Dobra, koniec, to wyszło nagranie dłuższe, tak, no bo tutaj poruszyliśmy jeszcze inne rzeczy. To jednak nie, ciężko by było poruszyć po kilka w jednym nagraniu. Kochani, zatem nie popełniamy błędów logicznych. Błędy logiczne są w swej istocie błędami rozumowania, tak? Więc jeśli mamy po swojej stronie błędy rozumowania, ciężej nam dostrzec realia, dostrzec prawdę. No a w świecie samoobrony walki o przetrwanie może nas to kosztować życie. Także nie polecam. Nie polecam. Nie polecam. Także kochani, rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze.